Wkrótce w serialu Mój tata jest łowcą kosmitów.
Kosmos to nie miejsce dla dzieci! To niebezpieczne. Kopela. Są przestępcy, można się zgubić.
Prosimy cię, byś przechwycił dla nas kogoś, kto sprawia całkiem poważne kłopoty.
Nasza misja otrzymać zapłatę, żebyśmy wrócili do domu.
U dzieci wszystko dobrze?
Jasne, wszystko jest dobrze.
Chwila! Jesteś łowcą kosmitów?
Cel jest w ruchu. Łowca kosmitów ma wiele negatywnych skojarzeń. My wolimy określenie specjalista do spraw łapania zbiegów.
Co?
Dobra, masz rację. Łowca kosmitów.